Siema, dziś opowiem historię o nowym lokalu z kebabem. To ta pewnego dnia przed moim blokiem otworzył niewielki lokal z kebabami, nazywał się on Polski Kebab. Ale kurwa, jak kebab może być polski, no nieważne. Poszłem do tego lokalu, składam zamówienie na najostrzejszego kebaba, przychodzi szef kuchni, mówi, że mi zrobi takiego kebaba, że się zesram, mówię: gościu, nie wiesz, co ja jadłem. Czekam no, swoje zamówienie. I nagle moje zamówienie gotowe. Wziąłem na wynos, żeby ludzie na mnie nie patrzelki jak sępy. Zjadam tego kebaba niecałą godzinie. Nagle mnie pocisło takie sranie, że kurwa zatkałem kibel, no kurwa nie. Moje sranie tak zatkało, że rura kurwa w piwnicy wyjebała. Myślę o nie kurwa. Moje gówno zalało połowę osiedla, potem to się prześliło. Moje gówno dotarło do Warszawy. Niemcy to myśleli, że znowu Czarnobyl wypierdolił, gówno zalało cała Polskę, kurwa szambiarze to kurwa nie mieli gdzie wylewać, tyle tego było, potem cały świat w moim gównie. Udało jakoś się, uratował nas Dawid Czech, ale nie wiem co by było jakby nie on, ale od tej pory już nie jem polskich kebabów, hashtag tureckie kebaby.
Do ba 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 do do ba do.